Minęło piętnaście miesięcy od premiery Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Dla gier wideo to spory szmat czasu. C D Projekt piętnastego lutego wypuścił w końcu patche na next geny, a w zasadzie na current geny. Nareszcie, w końcu i gracze mający PlayStation pięć i Xbox Series X i Series S będą mogli doznać prawdziwie next genowej oprawy, choć z tym za bardzo bym się nie rozpędzał. C D Projekt skupił się bardziej na prędkości działania gry, a nie na samych smaczkach graficznych. Ale po kolei. Redzi dodali trochę nowości do gry, wyzerowali wszystkie perki, abyśmy mogli przyznać je od nowa. Ma to sens, bo część perek jest nowa i można sobie w nie zainwestować. Dorzucono możliwość kupna własnej meliny, gdzie przy lustrze zmienimy fryzurę. Pojawiły się nowe bronie, oczywiście jakieś poprawki błędów i glitchy. No ale mnie najbardziej interesuje płynność, a i tutaj trzeba przyznać, że C D Projekt wyszedł z tego obronną ręką. Testy wykonałem jedynie na Xbox Series X, bo tylko na tę konsolę posiadam grę. Next Geny dostały dwa tryby, raytracing i performance. Oba śmigają z dynamiczną rozdzielczością skalowaną do cztery K, z tą różnicą, że w trybie raytracing mamy trzydzieści ramek na sekundę, a w performance sześćdziesiąt. W sumie wydawałoby się to standardem na nowych konsolach, gdyby nie pewne wyjątki. Tak na ciebie patrzę, Techlandzie. Na początek spójrzmy na szybkość działania obu trybów, jak i stabilność klatkażu. Redzi podali w oficjalnej notce, że oba tryby działają stabilnie z niewielkimi i rzadkimi dropami. Jeśli wie się gdzie szukać, to i się je znajdzie. Tryb quality działa bardzo stabilnie, poniżej trzydziestu klatek na sekundę spadło mi tylko raz, ale nie było to nic wielkiego. Widać, że gra kapuje na trzydziestu F P S-ach i gdyby uwolnić klatkarz, pewnie moglibyśmy zyskać te pięć siedem klatek dodatkowo. Testowałem grę w kilku wariantach, podczas chodzenia po ulicy, biegu przez zatłoczoną ulicę i podczas szybkiej jazdy samochodem. Na tym ostatnim, co ciekawe, właśnie zdarzył mi się drop. Tryb Performance jest bardziej niestabilny. Podczas łażenia po ulicach trzymało stałe sześćdziesiąt klatek, ale podczas jazdy samochodem spadki były znaczne i nie były to jednostkowe przypadki, ale drop trwał przez kilka dobrych sekund. Jednak pomimo tego myślę, że Redzi zrobili kawał dobrej roboty, aby ruszyć Cyberpunka na konsoli w sześćdziesięciu F P S-ach i za to biję tutaj brawo. Niestety next geny nie doczekały się raytracingu, znaczy inaczej, Doczekały się, ale nie w aspekcie, którego byśmy oczekiwali. Raytracing na P C wyszedł bardzo dobrze i przyznam, że byłem zaskoczony, jak dobrze udało się to zaimplementować. Oczywiście, aby się tym cieszyć, trzeba mieć nielichy sprzęt. Myślę oczywiście o rozdzielczości cztery K. Konsole doczekały się jedynie raytracingu w lokalnych cieniach, o czym za chwilę. Jeśli chodzi o odbicia, mamy tutaj Screen Space Reflection, z tą różnicą, że tryb Performance korzysta z S S R w jakości medium, a raytracing w high. Niestety odbicia są w half-resie, czyli w połowie rozdzielczości. Czy to duży problem? No w zasadzie nie, choć S S R powoduje, że Night City nie będzie wyglądało tak dobrze jak na P C-tach. Szkoda, bo trochę czego innego oczekiwałem od gry na next geny. Na obronę Redów powiem, że raytracing odbić byłby trudny do uzyskania ze stabilnym klatkażem. Pamiętajmy, że na P C gra korzysta z dobrodziejstw D L S S od Nvidii, a na konsoli tej funkcji nie ma. Wobec czego spodziewałbym się w przypadku korzystania ze śledzenia promieni w odbiciach sporego regresu w oprawie. Redzi musieli użyć rozwiązania pośredniego. No i padło na Screen Space Reflection i od razu powiem, że nie było to dobre wyjście. Postaram się wyjaśnić. Najprościej mówiąc, Screen Space Reflection odbija to, co widzi aktualnie kamera. Łatwo to zweryfikować, ruszając kamerą góra-dół i patrząc, jak zanikają odbicia. S S R się sprawdza, gdy sceny są statyczne i nie ma na nich dużo obiektów ruchomych, no i najlepiej ze statyczną kamerą. Dlatego tak dobrze sprawdza się podczas generowania odbić na wodzie. Jak się domyślacie, Cyberpunk nie jest grą statyczną, no i tutaj zaczynają się problemy. Krótkie wyjaśnienie. S S R działa w oparciu o mapę głębi, tak zwaną depth mapę. Jest to mapa w skali szarości, gdzie natężenie szarości oznacza odległość od kamery. Tak to wygląda w Cyberpunku. Jeśli tylko mapa głębi w grze jest, można zaimplementować tam S S R. Zrobiłem tak swojego czasu w Wiedźminie Trójce i efekt był dobry, gdy scena była statyczna. Zobaczcie, jak dobrze to wygląda na przykład w Alien Isolation. Problem depth mapy jest to, że część obiektów może zakryć inne obiekty, a więc kamera ich nie widzi, więc nie generują odbić. No i tutaj zaczynają się schody. Redzi zdecydowali się użyć w S S R w trybie quality na ustawieniu High w Hafresie, a na trybie Performance w ustawieniu Medium w Hafresie. Czy to jest wystarczające? Absolutnie nie i wie to każdy, kto próbował odpalić S S R na swoim P C. Powierzchnie odbijające dostają potężne ziarno. Niweluje je jedynie przejście na ustawienie Psycho, choć też nie do końca. Konsekwencją tego jest to, że w wersji na konsolę odbicia wyglądają źle. Ziarno jest wszechobecne. Do tego często poprzez użycie S S R odbicia są zgliczowane i powodują brzydkie poświaty wokół chodzących postaci. Jak wspomniałem, Screen Space Reflection fajnie wygląda na statycznym ujęciu, ale gdy zaczniemy się poruszać, odbicia szaleją i wygląda to słabo. I tutaj, jak wspomniałem, dokładnie taki sam S S R udało mi się wymusić w Wiedźminie trzy i wyglądało to dokładnie tak samo. Niestety dużo poruszających się postaci powoduje, że glicze są wszechobecne.
A na domiar złego posiadacze konsol nie mogą wyłączyć S S R i są na niego skazani. To ciekawe podejście, bo na internecie znajdziecie tonę wątków o kiepskim S S R i radach, aby to wyłączyć na pecetach. Na next genach tej opcji nie otrzymamy. Szkoda, że nie poprawiono cube map, bo te są w bardzo niskiej rozdzielczości i wyglądają słabo. Nie wydaje mi się, aby to jakoś musiało specjalnie obciążać grę, bo patrząc na klatkaż sądzę, że jest tam jeszcze kilka ramek w zapasie, a na pewno poprawiłoby wizualia. Cienie to nadal niestety bieda, choć użyto raytracingu w cieniach lokalnych, na zewnątrz nadal wygląda to kiepsko. Zasięg ich generowania także nie powala. Wystarczy odejść kilka kroków i cienie zanikają. Zasięg widzenia na konsolach nowej generacji też powinien być wyższy. Zostawię tutaj taką scenkę bez komentarza. Podsumowując, Redzi walczą z Cyberpunkiem, robią co się da, ale widać, że bałagan w kodzie nie jest łatwy do okiełznania. Next Gen Patch miał dać nowe doświadczenie dla graczy konsolowych. Gra owszem działa lepiej, ale wygląda gorzej. S S R był bardzo złym pomysłem, chociaż nie widzę innej alternatywy. Śledzenie promieni zabiłoby klatkaż całkowicie, więc to się wydawało w miarę rozsądnym wyjściem, ale niestety jakość odbić generowanych przez S S R poprzez gigantyczne ziarno wygląda no słabo. Gdyby chociaż gracze konsolowi mieli możliwość jego wyłączenia. Cieszą nowe dodatki, choć przyznam, że ja oczekiwałem głównie poprawy wizualnej, która by chociaż zbliżyła się do tego, co jest na pecetach, ale niestety przed Cyberpunkiem nadal długa, długa droga patchowania i poprawek. Next-genowy patch jeden pięć uznaję za ciekawy punkt wejścia w nową generację, ale wymaga on jeszcze sporo pracy, aby można było się cieszyć grą na nowych konsolach.